O, jest.
A my też językiem ćwiczymy.
A to chociaż pośladki zepnijcie.
No i tak rozpinamy te pośladki.
Słuchajcie, dzisiaj jest czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę zapamiętać tę datę. W tym dniu chcielibyś, chciałbym wraz z Elżbietą i z całą grupą, moją grupą, podziękować za wspaniałe przeżyte chwile.
Pamiętamy.
Tyle energii, co pani nas wstrzyknęła w kijach, w tych, tych gumach, hantlach.
Przeżycia.
Tyłek.
I po prostu wykorzystamy to przy świątecznych porządkach. I tutaj w imieniu grupy chciałbym podziękować raz jeszcze. Proszę przyjąć od nas te, ten skromny upominek.
Skromne. Ale w ładnie, w ładnym wykonaniu.
Merci!
Proszę teraz.
Jest? Mamy to!
To co?
Mamy to?
Siadamy?
Idziemy na miejsce.
Włazimy na scenę?
Jasia.